Siema! Magnus Carlsen wydawało się, że wygrał już w swoim życiu wszystko. Był mistrzem świata w szachach klasycznych, był mistrzem świata w blitza, był mistrzem świata w rapidy. Ostatnio zdobył Puchar Świata, więc wydawało się, że już więcej wygrać się nie da. Natomiast zdecydował on się stworzyć swój własny event, stworzył swój własny turniej, gdzie zaprosił najlepszych zawodników na świecie, no i zawodnicy grali w szachy Fischera. No i nie uwierzycie, wygrał Magnus Carlsen. Cały turniej został wygrany przez Norwega i w dzisiejszym filmie pokażę wam ostatnią partię z tego turnieju, gdzie mierzył on się z Fabiano Caruaną. Dodam jedynie, że to był naprawdę silny turniej. Grał tam mistrz świata, czyli Ding Liren, grał Fabiano Caruana, grał Gukesh, grali silni młodzi zawodnicy Alireza Firouzja, natomiast koniec końców i tak wygrał Magnus Carlsen, co pokazuje, że on jest niesamowity, że generacje się mogą zmieniać, ale on i tak zawsze będzie na szczycie. Jeżeli chodzi o szachy dziewięćset sześćdziesiąt czy szachy Fischera, jeżeli ktoś z was jeszcze nie oglądał moich filmów na ten temat, e, wyglądają one w ten sposób, że nazwa wzięła się od dziewięciuset sześćdziesięciu ustawień początkowych, czyli w zasadzie usuwamy jakąkolwiek teorię debiutów. Ludzie, żeby dobrze grać teorię, musieliby znać wszystkie ustawienia. Jest to niemożliwe. I te figury, jak widzicie, są losowo ustawione przed każdą partią. Za- można zrobić roszadę, jeżeli pomiędzy królem a wieżą nie ma żadnych figur, czyli tutaj dosłownie w pierwszym ruchu możliwa jest roszada, a poza tym gramy sobie normalne szachy. Wszystkie inne zasady są takie same. No i Magnus Carlsen zdecydował się zagrać ruch G cztery i zadziało się coś, co w zwykłych szachach nie ma prawa się zadziać. Dlatego szachy Fischera są takie fajne do oglądania, ponieważ Fabiano Caruana wykonał ruch, a komputer powiedział, że jest to błąd i dał pytajnik. W pierwszym ruchu Fabiano Caruana, jeden z najlepszych, być może aktualnie drugi najsilniejszy szachista na świecie, w pierwszym ruchu popełnia błąd i gra ruch C sześć. Ten silnik nie będzie tego rozumiał, natomiast jak sobie sprawdzicie na transmisji, tam ewidentnie jest pokazane, że C sześć jest błędem. Bo ogólnie G cztery to jest atak na pionka i trzeba tego pionka obronić. I jedyną sensowną według komputera opcją jest zrobienie roszady. Obronienie tego królem. Prawdopodobnie Fabiano Caruana bał się robić od razu roszadę, no bo wiecie, zaraz nas tu będzie jechał Magnus Carlsen, więc zdecydował się zagrać ruch C sześć, ale z C sześć jest taki problem, że potencjalnie blokujemy naszego gońca, ten goniec tu za bardzo nigdy nie wyjdzie. Po drugie, blokujemy tego skoczka i nie do końca wiadomo, gdzie go ustawić, podczas gdy białe mogą sobie grać normalnie. Białe już zrobiły roszadę, białe się nie boją. Nastąpiło G pięć, H cztery, H sześć, D cztery i D pięć. I mamy takie dziwne ustawienie, gdzie czarne wyprowadziły sobie cztery pionki, ale ewidentnie widać, że to białe już od początku wywierają presję. To jest właśnie to, w czym Magnus Carlsen jest prawdopodobnie, albo no na sto procent najlepszy na świecie, a mianowicie jak on już cię chyci, to trudno, żeby cię puścił, bo on cię tu atakuje cały czas. Te pionki wywierają jakąś presję. Czarne nigdy nie będą chciały tego zbić, bo białe zagrają F cztery, zbiją tego pionka, no jest źle. Także nastąpiło E cztery, atak w centrum. Teraz Fabiano Caruana zdecydował się zrobić roszadę, ale to już widać, że jest niepotrzebne, w sensie te pionki, skoro i tak zrobiliśmy roszadę, no to po co ruszać pionkiem na C sześć? Jak gracie sobie w normalne szachy i ustawicie króla tu, no to nie gracie G trzy i F cztery, bo osłabicie swojego króla, przynajmniej bardzo często tego nie robicie. Więc skoczek B trzy, skoczek C trzy, nastąpiło E sześć, goniec D dwa, goniec E siedem. No i teraz trzeba podjąć jakąś decyzję i Magnus Carlsen zdecydował się, że on atakuje i zagrał ruch F cztery. Patrzcie, pięć pionków, które ramię w ramię stoją i wywierają presję. Cały czas jest tutaj jakiś atak. Widać, że Fabiano Caruana musi tutaj się bronić. E, komputer mówił, że najlepsze było bicie. No i nie wiem, co tutaj Magnus Carlsen zdecydowałby się zrobić na to bicie, ale nawet po takim ruchu, jak się tak zastanowicie, to tego pionka i tak kiedyś się zdobędzie. Ruchy typu H pięć zawsze się będą kończyły posunięciem G pięć i tutaj mamy bardzo silne pionki przeciwko tym słabym. I tutaj zaraz nastąpi bicie, zaraz zagramy tak, zbijemy tego pionka. No i Magnus Carlsen byłby tutaj w dobrym, w dobrym nastroju, jeżeli chodzi o tę partię. Dlatego nastąpiło skoczek D siedem, no i Magnus Carlsen zdecydował się tutaj zbić. Zrobił to dlatego, że teraz trudno jest wybrać, jak chcemy to odbić. Jeżeli nastąpiłoby bicie skoczkiem, to możemy to zostawić, możemy skoczkiem wejść na E cztery, możemy nawet to zbić i dalej trzeba zbić to którymś pionkiem. Natomiast co do zasady, raczej Caruana nie chciał bić tego skoczkiem, dlatego że woli nie pozbywać się swoich pionków w centrum. Woli tutaj ustawić pionka. Jak nastąpiłoby bicie pionkiem, to prawdopodobnie wieża E jeden, atak po linii E byłoby spoko. Dlatego, ma, yy, dlatego Caruana zdecydował się zbić C D, ale to troszeczkę osłabia jego króla. No dobra, ale w jaki sposób kontynuować tę akcję? No bo wiecie, to też jest coś takiego, że gramy sobie w szachy Fischera, nie możemy sobie przypomnieć, że a okej, sto lat temu to Steinitz zagrał z Capablanką i on w takiej pozycji zagrał to, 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 to ja też tak zagram. Tutaj musimy cały czas na naszą głowę grać. Dodam jedynie, że jest to tempo klasyczne, także zawodnicy mieli czas, żeby się zastanowić. No i tutaj Magnus Carlsen zagrał w komputerowy sposób, a mianowicie najpierw zbił, nastąpiło oczywiście odbicie i teraz H pięć. I ten pionek będzie kiedyś dobrym odciągaczem figur przeciwnika. No i tutaj też wychodzi słabość tego, że na początku zostało zagrane C sześć, potem zostało zagrane bicie na D pięć, bo teraz ten pionek nie jest słaby, ale czarne chciałyby kontratakować te pionki i chciałyby zagrać ruch F pięć, ale nie mogą, ponieważ po biciu, biciu upada ten pionek. I po czymś takim, po czymś takim, co prawda możemy zbić tego pionka, ale tutaj po pierwsze trzeba brać pod uwagę, że możemy stracić, możemy to zbić i trzeba liczyć, czy wiecie, czy nie ma tu jakichś kiwek. Akurat tutaj jest kiwka, ponieważ jest bicie, bicie, goniec H pięć i odbijamy hetmana, więc to akurat nie jest problemem, ale po goniec G dwa grozi zarówno to, jak i grozi to, więc tutaj byłaby wygrana pozycja. I to wynika z tego, że wcześniej zostało zagrane C sześć w pierwszym posunięciu. Dlatego czarne zagrały skoczek B sześć, bronią się. Więc białe poprawiają swojego gońca, nastąpiło hetman H sześć, aktywizacja hetmana. Zauważcie też, i to jest ciekawe, że hetman stoi w rogu, ale on wywiera presję i tutaj, i tutaj. I to jest piękne. Ale pozycję trzeba dalej poprawiać, także ta wieża jest słaba, fajnie jakby strzelała już w jakiegoś słabego pionka, także wieża F jeden, nastąpiło wieża F osiem, teraz hetman robi kiwkę, jednocześnie broni tego pionka, jednocześnie broni tego pionka, ale potencjalnie kontroluje pole G trzy. I to pole G trzy będzie bardzo ważne za kilka posunięć, ponieważ tutaj czarne poprawiły swojego gońca, ten goniec na E osiem stał smutno, no i teraz wychodzi idea Magnusa Carlsena. Co ciekawe, w wywiadzie po partii Magnus Carlsen powiedział, że nie podobał mu się jego ruch, że on zagrał go tak na intuicję, ale nie czuł, żeby on był najlepszy, że tutaj trochę zaczął gubić kontrolę. No i wiecie co? Wybrał najlepszy ruch w pozycji. I tym najlepszym ruchem jest goniec E jeden. Dlatego, że po jakimkolwiek ruchu my gramy goniec G trzy, no i jeśli nastąpi wymiana, wymiana, no to teraz ten hetman, który bronił punktów, teraz nie dość, że broni, to jeszcze atakuje, zaczyna atakować. I zobaczycie w dalszej części partii, że ta przekątna będzie bardzo ważna. Dlatego ważnym manewrem było cofnięcie, cofnięcie i wymiana, żeby ten hetman wszedł na przekątną H dwa B osiem. Także nastąpiło tutaj skoczek C cztery, wieża wchodzi na półotwartą linię, skoczek poszedł na D sześć, skoczek C pięć, no i teraz w końcu czarne uderzają, czyli F pięć. I znowu mamy taką bardzo ciekawą sytuację, że Magnus Carlsen, analizując tę partię, powiedział, że właśnie to F pięć było bardzo silne, nie do końca wiedział, jak zareagować, więc znowu zagrał na intuicję. No i znowu, dokładnie tak jak wcześniej, jego intuicja go nie zawiodła, ponieważ wybrał najlepszy ruch pozycji. Hetman wchodzi do wiaderka z Minecrafta, teraz tu jest bardzo silny, ale przede wszystkim wywieramy presję na punkt E sześć. Skoczek atakuje, hetman atakuje, wieża atakuje. No i nie do końca wiadomo, co czarne mają zrobić, ponieważ jeśli zdecydowałyby się zbić, no to w pewnym momencie nastąpi pewnie bicie tutaj, bicie tutaj i cała pozycja się posypie. Dla, także na to za bardzo się nie można zdecydować. Czarne zagrały skoczek E cztery. I teraz mamy bardzo ciekawą sytuację, w której wiecie, jaki jest najlepszy ruch według komputera? Zagranie pionkiem na A cztery. Jeden z najlepszych ruchów, żeby kontrolować pole B pięć i wywierać presję. No ale to jest taki ruch, którego żaden człowiek by nie wykonał, no bo zauważcie, możemy zbić tutaj, możemy zbić tutaj, możemy zbić tutaj, możemy zbić tutaj, możemy myśleć o jakichś poświęceniach tutaj, możemy gdzieś, wiecie, skoczki przestawiać. Natomiast oczywiście Magnus Carlsen zagrał A cztery. Zagrał ten najlepszy ruch. No i od razu Fabiano Caruana stwierdził, ok, to jest ten moment, gdzie zepsujemy strukturę, no i oczywiście komputer tego za bardzo nie lubi, ale długofalowo te pionki będą, mogą być dużym problemem, po prostu, bo są zdublowane i jeżeli nawet powstanie jakaś końcówka, no to to może być plusik dla koloru czarnego.
Także czarne zbiły tutaj, nastąpiło bicie, no i teraz czym chcemy to odbić? Możemy to odbić wieżą, możemy to odbić hetmanem. Fabiano Caruana zdecydował się na odbicie hetmanem. Po wieżę F osiem można było zagrać goniec G sześć i ten goniec tutaj bardzo mocno ogranicza tego hetmana. Ten hetman dosłownie prawie że nie ma żadnego ruchu. A jeżeli zdecyduje się na wymiankę, zbijemy tutaj, zbijemy tutaj, cała pozycja się posypie. Także Fabiano Caruana prawdopodobnie policzył tamto i stwierdził, ok, wieżą nie mogę bić, to biję hetmanem, ale teraz następuje, wyobraźcie sobie, poświęcenie hetmana, pyk. Oczywiście takie przejściowe, ale koniec końców przechodzimy do takiej pozycji. I wydawać by się mogło, że no ona jest całkiem równa. Zauważcie, czarne mają pionki, które mogą iść. Czarne mogą atakować słabość na A cztery, białe mają jakiegoś losowego pionka na H, który właściwie no, nie wydaje się, żeby sprawiał jakiś kłopot, zaraz zostanie zatrzymany, ale okazuje się, że słusznie Magnus Carlsen ocenił, że to jest wygrana pozycja. I jest wygrana dzięki temu pionkowi, ponieważ gramy ruch H sześć i zauważcie, jaka jest różnica pomiędzy tym gońcem a tym gońcem. Ten goniec no atakuje pionka, który nie ma znaczenia na ten moment. Ten goniec będzie bronił pionka, który znaczenie będzie miał, także nastąpiło bicie. Teraz wieża E pięć, atak na słabego pionka, A sześć, bicie, tutaj szach, pyk, bicie, bicie. Magnus Carlsen stwierdził, dobra, zagram sobie wieżówkę, no i nastąpiło wieża F jeden. I teraz pytanie dla was, drodzy widzowie. Gdzie lepiej jest odejść królem? Czy lepiej jest odejść na D dwa? Czy lepiej jest odejść na B dwa? Bo ja spodziewam się, że swoją głową zagrałbym zły ruch i być może bym tej partii nie wygrał. Ponieważ dla mnie dużo bardziej naturalne jest coś takiego, że zagram na B dwa, przeciwnik to zaatakuje, ja sobie to obronię i w pewnym momencie podejdę królem i wygram partię. No mam takiego pionka, musi to być wygrana. Natomiast okazuje się, że wcale to nie musi być wygrana. To może być forteca. Nie wiem, bo jest za dużo figur, żeby y, sprawdzić to sobie z tablicami. Natomiast komputer nie jest przekonany. Ten komputer mówi, że jest remis. Poprzedni komputer podczas transmisji, który jest, na dole będziecie mieli linka, mówi, że to jest takie plus jeden, ale im dłużej się zastanawia, tym nie jest do końca przekonany, ponieważ ten król musi być aktywny. Nie boimy się, że dostaniemy jakiegoś szacha, no bo król podejdzie sobie tutaj. Dasz kolejnego szacha, to ja już podejdę... Nie tutaj. Tutaj podejdę. I twoja wieża musi iść, ale mój król zaczyna być aktywny. Dlatego po król D jeden nastąpiło wieża H dwa, pyk, tutaj H siedem, nastąpiło B sześć. No i teraz mamy bardzo prosty sposób, żeby tę partię wygrać. Ponieważ nasz plan jest taki. Podejdziemy królem tutaj, nie musimy martwić się o to, że przeciwnik kiedykolwiek to zbije, bo dorobimy sobie hetmana.
I jak odgonimy tę wieżę, to nasz król podejdzie sobie tędy i wygrywamy partię. I tak to też poszło. Król E jeden, widząc to, Fabiano Caruana stwierdził, że trzeba coś tutaj namieszać, więc nastąpiło B cztery, tutaj król B pięć, C trzy. Po raz kolejny wiaderko z Minecrafta zostało ustawione. Król C cztery, wieża C siedem, król D trzy, ale teraz król po prostu sobie odchodzi. Król G dwa. No i pomimo tego, że wydaje się, że wiecie, ten król będzie odpychał, no to problem dla czarnego jest taki, że w pewnym momencie zagramy w sumie cokolwiek, jakieś B pięć, no i albo ta wieża będzie stała w miejscu i w pewnym momencie nasza wieża odetnie tego króla, albo po prostu od początku zagramy sobie tutaj i gdy ta wieża się ruszy z pola H sześć, to będziemy atakować słabego pionka. Także w tym momencie e, po ruchu król G dwa Fabiano Caruana się poddał i Magnus Carlsen wygrał w szachy dziewięćset sześćdziesiąt. Jest to naprawdę niesamowite. Po pierwsze dlatego, że naprawdę te pozycje są bardzo bogate i to, że Magnus Carlsen i tak to rozumie, jest nieprawdopodobne. Widzieliśmy występ Dinga i Ding zagrał bardzo słabo. Zremisował dwie partie, a chyba z osiem przegrał w tym turnieju. E, natomiast Magnus Carlsen widać, że jest zupełnie innym typem szachisty. Nie polega on na takim przygotowaniu debiutowym, tylko on polega na tym, że po prostu rozumie szachy. Także no, nieprawdopodobne i mam nadzieję, że ten Magnus Carlsen to będzie takie turnieje organizował jak najczęściej, ponieważ myślę, że szachy Fischera mają bardzo duży potencjał, który jeszcze nie został odkryty. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!